Czołem Państwu, ale szczególnie przekaz dzisiejszy będzie skierowany do nielicznych rolników, którzy jeszcze gdzieś tam w swoich miejscowościach na wsi zostali. Kochani, budżet unijny rozpala, rozpala wyobraźnię, ale szczególnie spory między politykami, oczywiście między znaczną częścią także społeczeństwa. Więc tak naprawdę z czym mamy do czynienia? W ostatnich dniach tak zwana Rada Europy, czyli przywódcy poszczególnych państw, przyjęli tak zwane ramy do budżetu unijnego na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Czyli coś, co w Polsce jest jak gdyby głównym uzasadnieniem funkcjonowania naszego państwa, naszego społeczeństwa, naszej gospodarki w Unii Europejskiej. Nic bardziej, bardziej mylnego, ale spróbujmy to szczególnie na przykładzie rolnictwa sobie rozpisać. I w rolnictwie, z czym mamy dzisiaj do czynienia? Przypominamy sobie tak, potężne obietnice wszystkich rządzących, no szczególnie, no nikt tak jak oczywiście Prawo i Sprawiedliwość w rozdawnictwie, w propagandzie, mistrzowie są, więc nikt tak, kochani, nie przebija, ale także w tym podejściu, jakie to będą niezmierzone te środki unijne w tej perspektywie dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwudziestego siódmego. I tak naprawdę z czym mamy, z czym mamy dzisiaj w rolnictwie do czynienia? Kochani, jeszcze oczywiście Parlament Europejski przyjmie, ale to są główne ramy, więc to się jak gdyby generalnie nie zmieni. I wspólna polityka rolna w Unii Europejskiej polegała na samym początku na tym, że oczywiście główne założenie mamy jako Europa mieć niezależność tak zwaną żywnościową, bezpieczeństwo i w dalszym ciągu część państw to wykonuje. Ale przypominam, że trzydzieści lat temu budżet na rolnictwo w układzie wszystkich środków unijnych wynosił sześćdziesiąt procent. Pozostałe czterdzieści procent były na inne programy. Później, w tym momencie, jak weszła Polska, on wynosił czterdzieści, czterdzieści, dwa tysiące czwarty rok, czterdzieści, czterdzieści kilka procent. Budżet na rolnictwo w stosunku do całości środków, czyli prawie trzysta dziewięćdziesiąt jeden miliardów euro, które zostało przyjęte na perspektywę dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwudziestego siódmego, to jest dokładnie dwadzieścia dziewięć procent, łącznie z tymi w odniesieniu nawet do funduszy tych strukturalnych, a gdybyśmy jeszcze wzięli to, co, co tak wszystkich podnieca, że to jest bilion osiemset miliardów, gdybyśmy przyjęli tak zwany ten fundusz związany z pandemią, To przyrównajcie sobie miliard, bilion osiemset miliardów i trzysta dziewięćdziesiąt jeden miliardów na samo rolnictwo. Teraz pytanie, co się dzieje? Czy Europa straciła chęć pomocy rolnictwu? Nie, proszę Państwa. Nic się nie stało. Po prostu każde normalne państwo europejskie dba o własne rolnictwo, a niekoniecznie było zainteresowane, żeby z tak zwanych funduszy unijnych, gdzie w większości są tak zwanymi płatnikami składek i nie, nie czerpią z tego korzyści, żeby dalej dosypywać do tego wora. W związku z tym interes dzisiaj Unii Europejskiej, tak zwanej wspólnej polityki rolnej, jest zupełnie inny, inaczej ona się rozwija. Stąd właśnie są tak niskie nakłady na globalne rolnictwo w całej Unii Europejskiej, ponieważ znakomita większość polityki rolnej poszczególnych państw, Niemiec, Francji, Austrii, et cetera, et cetera, Danii, to są tak zwana, to jest tak zwana polityka krajowa, czyli budżety krajowe, różne narzędzia i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym nie dziwmy się, że w tej sytuacji w sposób nominalny, zwróćcie Państwo uwagę, że w stosunku do tej perspektywy poprzedniej trzysta osiemdziesiąt bodajże sześć miliardów, a trzysta dziewięćdziesiąt jeden, nominalnie jest tam parę miliardów jak gdyby więcej. Natomiast gdyby, gdy weźmiemy w rzeczywistej, dzisiaj biorąc pod uwagę do tego okresu poprzedniej siedmiolatki, teraz aż do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego, czyli czynniki inflacyjne, a świat wiruje, jak widzimy, w związku z tym realna dzisiaj siła nabywcza tych środków, czyli rzeczywiste, rzeczywiste jak gdyby, yy, yy, rzeczywista wielkość tych środków będzie co najmniej o jedną czwartą, dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent niższa. Jeszcze raz, to są niższe środki o jedną czwartą, byśmy pamiętali. Gdy jeszcze weźmiemy pod uwagę sensu stricte rolnictwo, czyli to, co powinno interesować rolnika, że gdy tak zwanym będziemy w tej perspektywie realizować tak zwany Zielony Ład, czyli wszelkie zobowiązania wynikające z klimatu, ochrony środowiska i tak dalej, i to za pieniądze rolników, bo proszę Państwa, fanaberie kosztują, trzeba pamiętać, w związku, nieważne jaki mamy do tego stosunek, w związku z tym, kochani, pamiętajcie o tym, że powtarzam, realnie nigdy od dwa tysiące czwartego roku jest to najgorszy budżet.
I ja się nie dziwię tej ciszy. Przecież mają obecnie rządzący. PiS ma media, o, te, te propagandy, te tuby. I cicho. Jest cicho nad tym rolnictwem. Nigdzie czekałem, nigdzie się nie chwalą. Tu naprawdę nie ma się czym chwalić. Ja nie mówię już o tym, o tak zwanym wyrównaniu dopłat. Przecież państwo, no ja nie wiem, chyba wszyscy mamy jakąś choćby krótką pamięć. Wszyscy żeśmy słyszeli o wyrównaniu dopłat. Ja ze swej strony, a możecie ktoś, kto nie wierzy, sprawdzić moje wypowiedzi, wyraźnie mówiłem, nigdy nie będzie żadnego wyrównania dopłat. Każdy polityk, który o tym mówi, jest wierutnym kłamcą i przeniewiercą. No tak, tak się stało, stać się inaczej nie mogło. Pytanie teraz do społeczeństwa. Dlaczego tak politycy sobie bezkarnie, swawolnie mogą kłamać? Dlatego państwo wszystko kupujecie. Jak ubogi w torbę. Jak ubogi w torbę. Cokolwiek dadzą, to się, to się, to się łyka. Jest bezkarność, nie ma żadnego rozliczenia. Było to, kochani, nierealne. Polska w dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym roku przegrała tak zwane równe dopłaty. Nikt nie broni. Tyle środków unijnych, ile przekazuje, jest na dopłaty. Unia jest tu niewinna. Pozostałe wyrównanie dopłat można było i w dalszym ciągu można zrobić z czego? Tak, z budżetu krajowego. Tylko trzeba już teraz będzie o to jeszcze dodatkowo walczyć, negocjować. W związku z tym jest to wielki, wielka ściema, kochani, wielki kit, opowiadanie o tym wyrównaniu dopłat. Następna bardzo istotna, zwróćcie Państwo uwagę, rzecz. No oczywiście opowiadają Państwo, że tyle, tyle i tyle, tyle środków, tak? Natomiast, poproszę, natomiast zapominacie Państwo, że jest tak zwana składka unijna, tak? No Polska płaci także, jak każde z innych państw. Jest to prawie jeden procent P K B, produktu krajowego brutto. Polska w związku z tym, że jest dwa biliony, produkt krajowy brutto roczny, to jest bardzo określona składka. I kochani, my do kasy unijnej średnio, bo tam od czterech i pół, pięciu, prawdopodobnie ze względu na symulację w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku będziemy wpłacać około sześciu miliardów. Przyjmijmy, że przez te siedem lat, to są dane z poprzednich lat, tutaj zobaczcie, te ostatnie lata są bardzo interesujące, ile wpłacamy, to jest ten niższy wykres, żółty i na diagramie, a ten zielony wyższy, to jest ile otrzymujemy. No i tak to wszystko słodko nie wygląda. Piękna ściema, dobre, dobre opowiadanie bajek. No ale cóż, gdyby nie Unia Europejska, co by polscy politycy mogli, mogli robić? O czym, o czym snuć opowieści?
Kochani, w związku z tym, jeśli podliczymy teraz przez siedem lat po pięć miliardów euro, trzydzieści pięć miliardów razy cztery i tak dalej, to pamiętajcie Państwo, zminusujcie to sobie dzisiaj te mityczne środki, które są przekazywane. Powiem bardzo krótko do rolnictwa, z czym mamy do czynienia. Tak, milion trzysta dziesięć tysięcy gospodarstw, czyli tych podmiotów, które występuje do agencji, pobiera tak zwane dopłaty bezpośrednie, część rolno-środowiskowe, te inne programy. Proszę Państwa, a gdzie jest te milion trzysta dziesięć tysięcy gospodarstw? Jeśli jest trzysta tysięcy gospodarstw, które produkują na rynek. Jest, jest, już nie ma, z każdego dnia mnie informują. Do grudnia, do listopada właśnie te krowy, tam gdzie trzydzieści, czterdzieści szczególnie, wołowina podobnie. Po prostu ludzie już tego nie dadzą rady dalej tak ciągnąć, tym bardziej, że się okazuje, że pieniądze nie biorą się, tam jest wymie, z dojenia krów, tylko pieniądze biorą się z dojenia państwa. No to kochani, jakim trzeba być frajerem, żeby dzisiaj ciężko, wiadomo, tyrać, gdzieś tam czwarta, piąta i tak dalej, a dwudziesta druga ładnie człowiek wiadomo w jakim stanie może się położyć. Po co? Państwo jest dobre, daje po kolei i da. Da także, jak rozumiem, tym rolnikom, którzy już przestaną być rolnikami. No nie? Oczywiście to się, to się bardzo dramatycznie nam wszystkim zakończy, ale motywacji to tutaj nie ma, szczególnie młodzi rolnicy i oni dzisiaj w pierwszej kolejności, kochani, nam dziękują. Natomiast jest taka fajna inicjatywa, właśnie koledzy rolnicy z Mazowsza poprosili mnie, w październiku odwiedzimy pana Janusza Wojciechowskiego. Tak, naszego tego fajnego komisarza, Polaka, który jest komisarzem Komisji Europejskiej, który dba tak jak o nasze rolnictwo, tak jak mówiłem. W związku z tym młodzi rolnicy, którzy są w Brukseli i w okolicach, odwiedzą pana komisarza celem pokazania, gdzie są ich gospodarstwa dzisiaj. Dlaczego oni się znaleźli dzisiaj właśnie w Brukseli? Bo Janusz, dlaczego się znalazł? Jesteśmy przyjaciółmi, byliśmy, w związku z tym mogę sobie tak mówić. Pan komisarz, wiemy dlaczego się nam znalazł. No nie, niestety trzeba powiedzieć. Natomiast ci rolnicy znaleźli się właśnie ze względu na taką politykę, jaką Janusz Wojciechowski ze mną kilka lat temu krytykował, tak? Co się stało? Co się dzisiaj, co się dzisiaj stało? Komunikat, panie komisarzu, Komisji Europejskiej z drugiego maja dwa tysiące osiemnastego roku, razem ze mną y, y, jeszcze konsultowałeś, y, który ja przygotowałem, y, który negował taką wspólną politykę rolną i te propozycje jeszcze przez poprzedniego komisarza akceptowane Phila Hogana. Dzisiaj pan komisarz Janusz Wojciechowski, nie, nieważne, to może nie może, ja wiem, że no nie może, no słuchajcie, biedni ludzie zostają tylko urzędnikami, wszystko rozumiemy, znamy, przecież my, my nie, nie, nie jesteśmy ta, tak zwani nie dzisiejsi. Natomiast po co jeszcze dzisiaj opowiadać, po co kłamać, po co ściemniać, że to jest coś w porządku?
To jest dramatyczny budżet i trzeba powiedzieć, nam się nie udało. A szczególnie tu istotne, dlaczego Europa nad tym nie płacze i nie zajmuje się tak tym budżetem, ponieważ środki unijne są tak zwanym funduszem dodatkowym, dodatkowym narzędziem polityki rolnej danego państwa, polityki krajowej, Niemiec, Francji i tak dalej. Znakomita większość środków to są różne programy, które są programami narodowymi, szczególnie tu Włosi. We Włoszech środki unijne, mimo że mają prawie dwa razy takie dopłaty jak, jak polscy rolnicy, stanowią trzy do czterech procent w ich budżecie. Reszta to są środki budżetów krajowych. Proszę Państwa, dlaczego się tak dzieje? Bo tak jak armia, tak jak wiele innych działów strategicznych, bezpieczeństwo żywnościowe, rolnictwo podlega bardzo poważnie regulacjom państwowym, jest bronione, chronione jak konwoje. Tego typu kolonialną politykę względem rolnictwa prowadzi tylko Rzeczpospolita, trochę jeszcze Rumunia, nie dba w miarę niestety Litwa, a modelowo już zaczyna dbać o swoje rolnictwo, tak jak stare państwa starej, starej tak zwanej Unii Europejskiej, Czechy na przykład, no nie? I to <laughs> po co sięgnijmy do innych państw. Nakłady z budżetu krajowego na rolnictwo wszelkich programów w Republice Białoruskiej, gdzie mleczarstwo na przykład jest perełką, to jest szesnaście procent P K B, a u nas wszelkie programy, łącznie z tymi, z tak zwanym krusem, który jest tak ciągle rolnikom wypominany, to jest w granicach trzech, trzech procent P K B. szesnaście, a na sensu stricte rolnictwo zero i pół procent, co jest, co jest ewenementem w skali Unii Europejskiej, państw cywilizowanych europejskich. Po prostu z takim dziadostwem nie da się dalej tych gospodarstw prowadzić, jest to niemożliwe. Dramatem jest jeszcze ta, to pojęcie gospodarstwo rodzinne. Jestem przewodniczącym Federacji Gospodarstw Rodzinnych, ale na to hasło gospodarstwo rodzinne kolejne ekipy rządowe właśnie kroją, niszczą te, to polskie rolnictwo, a właśnie szczególnie te gospodarstwa rodzinne. Proszę Państwa, gospodarstw rodzinnych faktycznie, co to oznacza gospodarstwo rodzinne? Może bardzo króciutko sobie po-, powiedzmy. To jest gospodarstwo, które pozwala utrzymać się rodzinie, przeważnie także następcom, czyli dwie plus cztery osoby. To jest gospodarstwo, które generalnie nie może mieć, nie ma mniej niż trzydzieści hektarów przy produkcji zwierzęcej, a przy produkcji roślinnej sto do stu pięćdziesięciu hektarów. To jest gospodarstwo rodzinne. To jest gospodarstwo rodzinne.
które zapewnia przy, tak, przy tego typu polityce rolnej, przy takim skubaniu polskiego rolnika, neokolonialnej polityce, jakąkolwiek dochodowość i, i to minimalną rentowność. Także ta rodzina może się utrzymać bez posiłkowania się dodatkowo w innych, innych źródeł. Zresztą, proszę Państwa, gospodarstwo rodzinne, jeśli nie prowadzi jakiejś dodatkowej działalności przedsiębiorczej, przetwarzającej, taki model po prostu nie wytrzyma, więc jak słyszę polskich polityków, jak słyszę ministra Ardanowskiego, jak słyszę całą, całą tą zbieraninę tych ludzi, oni po prostu żyją w równoległym świecie. Żyją w świecie, którego po prostu już nie ma, no nie? Może gdzieś tam archaicznie kiedyś, kiedyś to było, natomiast taki model, o którym oni opowiadają, łącznie z komisarzem, z Januszem Wojciechowskim, łącznie z komisarzem, bo, no, jak się słucha tego, no to fajnie wygląda, ale proszę Państwa, dzisiaj kilka krowek, kilka świnek to już jest niemożliwe, no nie? Gospodarstwo musi być w pierwszej kolejności dochodowe, rentowne i nie jest to tylko winą rolnika, bo jest próba taka, a bo rolnicy sobie nie dają rady. Nie, bardzo dobrze dają radę. Naprawdę ludzie są pracowici. Znacznie jesteśmy bardziej pracowici, także myślący. I nie chcę ubliżać to moim kolegom z Niemiec, Francji, pozostałych i tak dalej. My jesteśmy, no powiem, w znakomitej większości nie lepsi. Natomiast za nami nie stoi państwo. Wszelka herezja, tak zwana wolnorynkowa w układzie rolnictwa jest herezją. Tak jak socjalizm jest utopijny, taka forma, podobnie dzisiaj w układzie rolnictwa opowiadanie z kolei jest utopią. Każde z państw z sektorem, które liczą się, które mają rolnictwo, jest to sektor strategiczny, podlegający niesamowitej preferencji państwowej. Łącznie w całym otoczeniu, od handlu zaczynając i tak dalej, i tak dalej. Stąd, stąd są problemy naszego rolnictwa. Proszę Państwa, chyba nakreśliłem, jak to, jak to, po, jak to po prostu wygląda. A jeszcze muszę, muszę przypomnieć o, o, o takich dwóch istotnych rzeczach. Z dopłat unijnych, które około czternaście i pół miliarda, to są dopłaty na te milion trzysta fikcyjne, milion trzysta dziesięć tysięcy gospodarstw są, są w Polsce dzielone. Proszę uwierzcie mi, ale trzydzieści procent jest to tak zwana renta właścicielska. Idą poza obszar rolnictwa. Po co utrzymujemy tą fikcję? Jeżeli teraz weźmiemy naszą składkę, którą wpłacamy do Unii Europejskiej, tak? To w układzie rolnictwa, proszę mi Państwo wierzcie, ja nie chcę nic, żadnego euro, żadnej złotówki z Unii Europejskiej. Wystarczy ta część dotacji, półtora miliarda, dwa miliardy euro. Popatrzcie, to są efektywne pieniądze, Około ośmiu siedmiu faktycznie, które trafiają, ośmiu siedmiu miliardów złotych, które trafi nasze, wypracowane przez nas, Polaków wszystkich, podatników, na bardzo określone cele, a nie rozdawnictwo, które trafi faktycznie do sektora rolniczego, żeby można było produkować, tak? Dać państwu dobry surowiec w dobrej cenie. W Polsce zupełnie dzisiaj jest to abstrakcja. Opowiadają wam, że Polacy prowadzą, że Polska prowadzi jakiś eksport produktów rolno-spożywczych. Tak, przemysł przetworzonych i to potężne firmy, które też są jednym z narzędzi upadku polskiego rolnictwa, bo w żaden sposób nie ma tutaj modelu hiszpańskiego, włoskiego czy, czy nawet, nawet francuskiego. I okazuje się, że w eksporcie produktów faktycznie pochodzących rolniczych Polska jest importerem, przypominam wszyscy. Kolejna ściema, którą... Dlaczego politycy kłamią i są tacy bezkarni? Bo państwo jesteście, powtarzam jeszcze raz, w stanie to zaakceptować, kupić i tutaj nikt tego jak gdyby nie rozlicza, no nie? Tu nie działa jakaś rzeczywistość i logika. Jeszcze bardzo istotna rzecz. Komu to jest wszystko, cała ta fikcja potrzebna? Proszę państwa, politykom, w znakomitej większości, politykom, cały ten, ten mm, numer tak zwany robienia na rolnika i gryzipiórkom, części urzędników. Że, czy zdajecie sobie sprawę, że jaka rzesza tych środków, tych instytucji różnego typu, absurdalnych, zbędnych, kompromitujących państwo polskie i pokazujących, <clears throat> iż państwo polskie w zakresie rolnictwa swoich instytucji od nadzoru nad bezpieczeństwem żywnościowym jest dysfunkcjonalne. Państwo polskie, jeszcze raz powtórzę, działa przeciwko polskiemu rolnikowi i polityce rolnej, która ma służyć w pierwszej kolejności społeczeństwu, obywatelowi, konsumentowi, a później, a później rolnikom. Cały ten układ, który dzisiaj się absurdalny totalnie, który doszedł już do swego zenitu, tak zwanej granicy, niestety toczy się dzięki akceptacji państwa, społeczeństwa. Mam nadzieję, że postarałem się w miarę, w miarę pokazać dramaturgię tego, rozjaśnić, a do pozostałych szczegółowych mechanizmów będę odsyłał w najbliższym czasie.